Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na materiał zupełnie inny niż wszystkie moje, taka moja wariacja na temat unboxingu. Jak może wyglądać otwieranie pudełka i pokazywanie Wam komponentów? No bardzo proszę, zobaczcie sobie na przykładzie gry I S S Vanguard, bo tak dużo zapytań dostałam, więc, więc pokazuję. Szczególnie, że raczej możemy spodziewać się polskiej wersji językowej tego tytułu, jak to zwykle w kampaniach Awaken Realms bywa. A zatem zerknijcie sobie, co kryje pudełko. Ja jeszcze rozgrywam sobie kolejne misje i lecę wciąż w kosmos i oczywiście materiał na temat moich wrażeń pojawi się. Natomiast dzisiaj teraz unboxing. Dzisiaj zobaczycie wszystkie elementy prototypu gry I S S Vanguard, oczywiście od wydawnictwa Awaken Realms. Jeśli natomiast nie chcecie zobaczyć zbyt dużo, no to będzie trzeba oglądać z zamkniętymi oczyma. Ok, mówiąc poważnie, teraz ponieważ dotarły do mnie wszystkie komponenty właśnie prototypu, a więc zobaczycie i posłuchacie o nich. Zacznijmy od map planet, które będą właśnie w takim zeszycie. Na każdej mapie są miejsca na karty, które położymy po wejściu do danej lokacji. Tu pojawi się karta unikalnego odkrycia i są też miejsca na misje oraz wydarzenia. To, w jaki sposób poruszać się pomiędzy lokacjami, zawsze wyznaczają nam strzałki, wskazując połączenia między nimi oraz kierunek ruchu. No i oczywiście miejsce lądowa- lądowania i tu właśnie zacznie się Wasza przygoda na planszy i eksplorowanie kolejnych planet. Zerknijcie sobie na pozostałe planety, zanim pokażę Wam bohaterów i figurki.
Właściwie w każdej grze od Awaken Realms nie może nie być figurek, a zatem tak właśnie prezentują się bohaterowie, w których będziecie wcielać się, starając się badać kolejne planety, odkrywać nowe, niesamowite ciekawostki i starać się nie zginąć. Poza figurkami każdy gracz otrzyma swoją planszę. Umieści na niej kartę postaci oraz trzy rodzaje kostek w odpowiednio dedykowanych do tego polach na planszetce. Symbole na kostkach pozwolą na wykonywanie akcji podczas rozgrywki. Czas na karty. Na sporo kart. W tym pudełku są małe karty i zacznijmy od kart wskazówek. Mamy cztery talie takich kart. Zielone, niebieskie, żółte i brązowe.
Kolejna talia to karty odkryć i tu też rozróżniamy cztery typy, cztery rodzaje tych odkryć. A teraz czas na nieco ryzyka. Talia hazardu, czyli ryzyka. Kolejne karty to karty ran, czy raczej urazów. A oto talia kart planów. Na koniec jeszcze kilka kart wyższej rangi. Następne pudełko, czyli karty eksploracji planet. Na kartach punktu zainteresowania zobaczycie wreszcie fajne grafiki kosmiczne poza tekstem. Każda z tych kart ma też unikalny kod, do którego skierują Was zasady gry podczas Waszej przygody. To są karty wydarzeń, a także karty misji. I ostatnie pudełko, a w nim karty członków załogi. W tej grze ma być ich sto, więc tak naprawdę będzie w czym wybierać. Nasz sprzęt, a także materiały. I to już nie będą karty, a takie mniejsze kafelki. I wśród nich znajdziecie drony czy jakieś odrzutowe kombinezony. Jak to w kosmosie. To są karty projektów produkcyjnych. Teraz kilka prototypowych kart z talii projektów badawczych. To karty różnych sytuacji na naszym statku. A te to karty, które będziemy wkładać do specjalnego czytnika. Jak już wiecie, każdy gracz będzie dysponował figurką swojej postaci, a także planszą czy planszetką, ale otrzyma także pudełeczko z kartami, zależnie od tego, jaką sekcją się zajmuje. Zobaczcie, co w takim pudełku się mieści na przykładzie gracza z sekcji zwiadu. Każdy ma kilka koszulek z rangą dla swoich załogantów i tu będzie właśnie W środek umieszczał karty załogi. Sekcja zwiadu składa się z dwóch osób i są to Isabel oraz Galit. Gracz w tym pudełku otrzyma również zaawansowane karty akcji i te mają też bardzo fajne kosmiczne grafiki, nie tylko tekst. Jest także talia kart akcji, a te żetony, czy może raczej małe kafelki, to sprzęt tejże drużyny. I na koniec zerknijcie jeszcze na coś w sumie nietypowego w planszówkach, czyli taki właśnie segregator. Przeprowadzi on graczy przez wiele procedur i w odpowiednich momentach gry pokaże kolejne zasady, jakie będą graczom potrzebne, aby odbywać dalej przygodę w tej grze. Od czego zaczynamy? Od przyjazdu. Mamy tu określone procedury do wykonania i krótką część z zasadami. W specjalnej przegródce natomiast czekają na graczy karty do rozpatrzenia owych procedur. Natomiast w slotach na kolejnej stronie będziemy umieszczać karty aktywnych sytuacji. Odprawa to następna część sekwencji lotu, tak to nazwę, znów seria procedur oraz zasad gry. Rozładunek, czyli kolejna część naszych kosmicznych obowiązków na pokładzie I S S Vanguard. Obok miejsce na karty unikalnych odkryć. Archiwa misji to natomiast sekcja, która zachowa nasze karty z planet. W sektorze medycznym będziemy leczyć członków naszej załogi i oni mogą znajdować się w różnym stanie fizycznym, od takiego bardzo poważnego, krytycznego po lekkie rany i lekkie urazy. Ściana pamięci poświęcona jest natomiast wszystkim zmarłym członkom naszej załogi, którym należy oddać chwilę ciszy. Szybki zapis, zanim wejdziemy na mostek, i to jest właśnie moment, w którym możemy zakończyć rozgrywkę, aby potem po przerwie stąd właśnie zacząć dalej eksplorować kosmos. Jeśli gramy dalej natomiast, to teraz właśnie wchodzimy na wspomniany mostek. I tutaj zaczynają się takie poważne procedury. Rzucamy kością statku, dodajemy atrybut generatora, aby uzyskać energię. Będzie nam ona potrzebna. Z boku widać system, w którym aktualnie jesteśmy, a kolejne, które zobaczycie, to odwiedzone systemy.
Pokój sytuacyjny. I tutaj znów rzut kośćmi, tym razem będą to kości czerwone i zielone oraz dodawanie, dodanie atrybutu morale, aby określić aktualny poziom punktów odpowiedzi. Punkty będą potrzebne, aby zrealizować akcję z kart sytuacji. Idziemy dalej i napotykamy laboratorium badawcze. A tutaj kolejne procedury oraz rzucanie kośćmi. Tym razem to będą czerwone i niebieskie kości. Dodajemy atrybut badań, aby zyskać punkty nauki. Koszt w punktach nauki widzimy na kartach projektów badawczych z boku i właśnie po to będą one nam potrzebne. No moi drodzy, zmieńmy otoczenie. Teraz wchodzimy do kompleksu produkcyjnego. Tu konieczne są rzuty kośćmi czerwonymi oraz niebieskimi. I tak samo dodajemy atrybut produkcji odpowiednio i zbieramy punkty produkcji. Po co? By wydać je po to, aby dodać nowe projekty do kolejki oczekujących projektów oraz przyspieszyć inne i przyspieszyć cały proces. W hangarze czekają na nas procedury związane z rzutami kośćmi oraz kolejne zasady. Rzucamy tutaj czerwonymi i zielonymi kostkami. Dodajemy atrybut produkcji i uzyskujemy punkty montażu czy instalacji. W hangarze znajdziemy też różne statki kosmiczne, którymi polecimy eksplorować odwiedzane systemy. Koszary na I S S Vanguard. Tutaj właśnie oddelegujemy członków naszej załogi do przeróżnych czynności, od takich zwykłych obowiązków poprzez trening po odpoczynek. Kto natomiast nie odpoczywa, powinien przygotować się na misję, a zatem procedury odpalenia misji znajdziecie na jednej z kart oraz procedury eksploracji planet znajdują się na kolejnej. Stąd właśnie przeniesiemy się już na planszę planet, o ile lądowanie będzie pomyślne. I na koniec jeszcze procedury pod nazwą dryfujący i jak się pewnie domyślacie, to należy rozpatrzeć, kiedy nasza misja się nie powiedzie. Jak widzieliście, segregator przeprowadzi graczy tak naprawdę krok po kroku przez każdy etap gry. Znajdziecie w nim nie tylko zasady rozgrywki, nie tylko kolejne procedury, ale ten segregator stanowi także miejsce zapisu stanu rozgrywki i tak naprawdę nie pozwoli pomylić się, jeśli chodzi o kolejność rozpatrywania tych następujących po sobie etapów lotu, a tym samym i eksploracji kosmosu. Zatem, moi drodzy widzowie, ja lecę na kolejną misję.